Maciej Klociński, witam Państwa w programie Gwiazdy Piosenki Retro. Witam wszystkich widzów telewizji żyrardowskiej, sympatyków starej piosenki. Dziś spotkanie ze wspaniałą artystką obdarzoną niezwykle pięknym, niskim głosem altowym, artystką estrady, piosenkarką Ewą Gawryłow, Ruck-Gaber, która śpiewała na estradzie i nagrywała piosenki pod pseudonimem Ewa Gaber. Witam Cię serdecznie, Ewo, w Żyrardowie.
Witam Cię, Maćku, w Żyrardowie.
Jest mi bardzo miło, że przyjęłaś moje zaproszenie i myślę, że Tobie też, bo widziałem Twoją reakcję, jak wysiadłaś z pociągu, rozejrzałaś się po naszym mieście i powiedziałaś, jak tu pięknie.
Nie, powiedziałam inaczej. Czuję się jak w bajce.
Ach, nawet tak.
Tak, tak. I rzeczywiście tak się poczułam.
Jak królewna.
O, wiesz, o tym nie pomyślałam. Natomiast generalnie było to, jakby ogarnął mnie taki spokój, którego nie doświadczam w Warszawie, w której mieszkam. A tutaj nagle, wiesz, spłynęło na mnie coś tak wspaniałego, coś tak pięknego, bez księżniczek, bez smoków. Natomiast coś, co mnie... Mówię, matko jedyna, co za spokój. Cudowny. Potrzebowałam go i bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
Urodziłaś się w Świnoujściu w Wigilię Bożego Narodzenia, a w wieku ponad 20 lat przeniosłaś się do Warszawy i wtedy zakochałaś się w Warszawie.
O,
Dlaczego o to pytam? Bo śpiewałaś te piękne piosenki warszawskie z repertuaru tych kapel ulicznych, o których chcę dzisiaj troszkę porozmawiać, jak i o tobie, o twoim całym repertuarze. Gdybyśmy wrócili do tego warszawskiego czasu, po drodze jeszcze był Poznań.
tak, ale to był epizod w moim życiu. Akurat ten typ muzyki mnie nie zafascynował, dlatego przeniosłam się do Warszawy. Zresztą jestem takim samotnym żeglarzem i wolę jakby śpiewać bez wielkich grup estradowych, bez wielkiego zespołu. Natomiast rzeczywiście przyjechałam, to było dla mnie zupełnie nowe miejsce, ogromna Warszawa i nikogo tutaj praktycznie nie znałam. Ale tutaj potoczyły się moje losy i prywatnie, i artystycznie, począwszy od estrady stołecznej, później małżeństwo, I wtedy poznałam Staśka Wielanka, zaczęło się od Staśka Wielanka i wtedy gdzieś pokochałam właśnie ten folklor warszawski. Tak naprawdę od niego się zaczęło.
Ale masz też na swoim koncie współpracę z operetką warszawską, gdzie śpiewałaś w chórze tej operetki i podjęłaś współpracę ze Estradą Stołeczną.
Tak. Ale to wcześniej.
To wcześniej, a później był Stasio Wielanek, Kapela Warszawska, czy Czerniakowska jeszcze?
Tak, tak. I Czerniakowska, i Warszawska.
Czerniakowska.
Słuchaj, to było wszystko. Ja tam z każdym występowałam, no i oczywiście Kapela z Chmielnej.
I Janusz Mulewicz.
I Janusz Mulewicz oczywiście.
Jak to było? Jak to było, że wciągnął cię do tej pięknej współpracy, zaproponował ci nagrywanie piosenek na swoją płytę?
A no właśnie, to była taka historia. Otóż nagle dostałam telefon od nieżyjącego już Gawła, aktora, który zadzwonił tak i mówi, słuchaj, nie zaśpiewałabyś? Już minęło dużo, dużo czasu. Jak nie śpiewałam, już urodziła się moja córka, już była nawet dużą dziewczynką. Chodziła do szkoły. A ja mówię, dlaczego nie? No pewnie. A opowiedz mi, jak, gdzie. A ze Staśkiem Wielankiem, słuchaj, robimy taki folklorystyczny program na krakowskim Przedmieściu. Będzie stała scena, każdy będzie mógł przyjść, posłuchać i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, no nie, no sympatycznie. Bardzo chętnie się zgodziłam. Odbyła się pierwsza próba i ja tam zaśpiewałam Rebekę. I Wielanek usłyszał po raz pierwszy w moim wykonaniu ten utwór. Usiadł i mówi, zaśpiewaj jeszcze raz. Jeszcze raz i jeszcze raz. Ja mówię, no to już chyba <laughs> tak jak na nagraniu, a nie na próbie. A on mówi, dobrze, to próbujcie jeszcze tam jakieś inne piosenki, bo tam były przygotowane, dziś pan Nandzia ma wychodne, wiesz, takie różne, różne, pomalutku, po cichutku. Blady Niko, to wszystko.
Ty to wszystko śpiewałaś.
Tak, wtedy to śpiewałam. I nagle Stasiek gdzieś się podział, zapodział i za pół godziny wraca, dwie panie siadają obok niego. Zaśpiewaj Rebekę.
Więc ja zaśpiewałam. No i co się okazało, że to panie, które właśnie były organizatorkami tego wszystkiego na krakowskim Przedmieściu, tego ogromnego, wspaniałego, ja nie chcę nazwać, bo to jest brzydkie słowo show, ale tego pokazu folkloru warszawskiego cudownego. Bo Janusz Mulewicz, bo właśnie Jurek Gaweł robili różne skecze, te warszawskie. I szmoncesy, i to, i to, i tak wszystko, co było związane z przedwojenną Warszawą. No i oczywiście piosenki.
I nie mogło zabraknąć Rebeki.
Nie mogło zabraknąć Rebeki. Jeszcze wtedy nie śpiewałam Bubliczków, bo Bubliczki dopiero nagrałam na płytę, bo Janusz powiedział, on sobie nie wyobraża, żeby nie było na płycie Rebeki i Bubliczki. Ale dobrze. I słuchaj, wyglądało to przepięknie, dlatego że ludzie zatrzymywali się. To było naprzeciwko, taka jest Telimena na rogu.
Słynna kawiarnia.
Słynna kawiarnia. I po drugiej stronie właśnie była estrada i tam odbywały się nasze występy. No kiedyś, słuchaj, jak zaśpiewałam Rebekę, to podszedł do sceny pan i wtedy na tamte czasy dał mi $10. No i ja oczywiście poszłam do kolegów i podzieliliśmy się. Żeśmy to wymienili chyba jakoś i podzieliliśmy porówno dla każdego, bo ja powiedziałam, oni mi tak pięknie akompaniowali. Właśnie z kapeli z Chmielnej.
Tadeusz Fabisiak na skrzypcach.
Tak, których już nie ma między nami. Są, tam grają na skrzypcach, na bandzolce.
Niezapomniany akordeonista. Jerzy Jastrzębski, taki mały, mały Jurek.
Tak, oczywiście.
Pamiętasz na pewno tych wszystkich kolegów.
Oczywiście, że pamiętam. I zawsze pozostaną w moim sercu, w moich myślach.
A czy dziś, po latach, zaśpiewałabyś Rebekę dla naszych widzów Telewizji Żyrardowskiej, tu w Żyrardowie, w tej pięknej sali Resursy, żeby to utrwalić, żebyś jeszcze raz zaśpiewała?
Ale oczywiście z ogromną przyjemnością.
Zaśpiewasz.
Oczywiście.
To proszę Państwa, wielka przyjemność. Po latach Rebekę śpiewa specjalnie dla Państwa Ewa Gaber.
Widziałam cię pierwszy raz w życiu i serce me w ukryciu cicho szepnęło, to jest on. Nie wiem dlaczego, wszak byłeś obcy, są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron. Kupiłeś ergo i w mym sklepiku zawsze tak pełnym krzyku wszystko ucichło, nawet ja. Mówiąc adieu, ty się śmiałeś do mnie, ach, jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz nawet o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy, że jedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą hen do pałacu bram. Ten krzyk, ten gwałt, ten cud ja sobie wyobrażam, Boże Ty mój. Na rynku cały lud, a na mnie błyszczy biały, weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kochał cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa. Pamiętam dzień, było popołudnie, szłam umyć się pod studnię, tyś samochodem przybył raz. Przy tobie siedziała ona, żona czy narzeczona, jakby we śnie widziałam was.
Coś zakręciło się w mojej głowie, mam takie słabe zdrowie. Serce ścisnęło coś na dnie. Padłam na bruk, tobie wprost pod nogi, cucąc mnie pełen trwogi. Co pani jest? Spytałeś mnie. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz nawet o tym ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy, że jedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą hen do pałacu bram. Ten krzyk, ten gwałt, ten cud ja sobie wyobrażam. Boże ty mój, na rynku cały lud, a na mnie błyszczy biały, weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kochał cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa.
Byłaś partnerką sceniczną wspaniałego artysty, piewcy kultury śląskiej, piosenkarza, artysty kabaretowego Józefa Poloka. Czy mogłabyś krótko opowiedzieć o tej współpracy?
Współpraca zaczęła się bardzo dziwnie, bo właśnie to były początki mojej współpracy ze Staśkiem Wielankiem i zaproponował mi Stasio główną rolę w spektaklu w wodewilu. Parapetuwa się nazywało. Ten wodewil, taką miał nazwę.
Graliście małżeństwo.
Graliśmy młode małżeństwo, w którym i oczywiście borykaliśmy się z problemami mieszkaniowymi, jak to młode małżeństwo w PRL-u i no tak było nam ciężko, ale jednocześnie wesoło, bo byliśmy młodzi, szczęśliwi i bardzo się kochaliśmy. No a współpracowało nam się bardzo dobrze. Bardzo dobrze, rozumieliśmy się bez słów na scenie. Także to był przepiękny okres, a jeszcze chcę powiedzieć dodatkowo, że pod koniec 10 grudnia jeszcze grałam na scenie, będąc już w ciąży z moją, jak byłam w ciąży z córką, moją Eweliną, to grałam jeszcze na scenie i właśnie to nie przeszkadzało zupełnie, że byłam w ciąży, bo jako młode małżeństwo mogliśmy się spodziewać dziecka. O, i takie moje wspomnienia, ale to wspaniały aktor śląski. Nie ma go już niestety między nami, odszedł. Bardzo mi żal, ale mam nadzieję, że gdzieś jest w lepszym świecie może.
Jesteś niezrównaną wykonawczynią piosenek warszawskich. Chciałem wrócić do tego klimatu, do tego repertuaru.
Dziękuję.
Masz piękny głos altowy. Czy zawsze ten głos miałaś, czy odkryłaś go w sobie? Czy on po prostu w tobie był, czy musiałaś jakoś go wydobyć? Bo jest naprawdę wyjątkowy. Jak śpiewasz, to jest po prostu pełnia tego brzmienia.
Maćku, ja nic nie musiałam wydobywać, <laughs> jak że tak powiem, górnik, węgiel. Nie, nic nie wydobywałam. Po prostu ja się tak urodziłam i tak, i gdzieś tam śpiewałam, mój tata śpiewał, grał na gitarze, więc gdzieś tam może troszeczkę tego talentu po nim.
Taka jesteś.
Śpiewaliśmy na głosy różne właśnie romanse rosyjskie. No i tak już mi pozostało. Później oczywiście szkoliłam głos i emisję głosu i jak byłam już w operetce, to już w ogóle no, mam egzamin estradowy, jako artysta estradowy, państwowy egzamin zdałam. Więc wszystko to gdzieś tam cały czas było w mojej młodości. No a teraz pozostało mi tylko zaśpiewać dla was.
A czy zgodziłabyś się zaśpiewać jeszcze jedną piosenkę ze swojego repertuaru?
A jaką?
A czy może to być piosenka o dziewczynie, czy właściwie taka, w której to ty wcielasz się w postać dziewczyny sprzedającej bubliczki, czyli takie bułeczki.
Tak.
Tak?
Tak, tak, lubię tę piosenkę, pamiętam.
Zgodzisz?
Także oczywiście, <laughs> jeśli tylko oczywiście widzowie będą chcieli jej posłuchać.
To posłuchajmy słynnych bubliczek.
Zapadła noc głucha, w latarnię wiatr dmucha. Kto pieśni mej słucha, czort chyba sam. Idę, gdzie los gna mnie, choć miasto pół zna mnie, nie patrzy nikt na mnie, ni na mój kram. Ach, kupcież bubliczki, gorące bubliczki, gdy macie rubliczki, nakarmię was. Tę prośbę mam jedną, nim gwiazdy w krąg zbledną, wspomóżcie mnie biedną, choć jeden raz. Gdzie papa mój, mama, ja nie wiem dziś sama. Dziewczyna nie dama, mam od was mniej. Lecz żal mój jest krótki, dwóch chłopców, trzy wódki i idą w dal smutki i będzie lżej. Ach, kupcież bubliczki, gorące bubliczki, gdy macie rubliczki, nakarmię was. Tę prośbę mam jedną, nim gwiazdy w krąg zbledną, wspomóżcie mnie biedną, choć jeden raz. A kiedy w tej dobie zarobię coś sobie, to wielki bal zrobię, a ze mną wy. Noc całą bez zmiany, od ściany do ściany, harmonia i tany znów będą szły. Ach, kupcież bubliczki, gorące bubliczki, gdy macie rubliczki, nakarmię was. Tę prośbę mam jedną, nim gwiazdy w Zbledną, wspomóżcie mnie biedną, choć jeden raz. Bubliczki, gorące bubliczki, kupujcie, kupujcie, kupujcie!
Wielki zaszczyt, wielki honor dla mnie, ogromna przyjemność gościć w Żyrardowie tak znakomitą wykonawczynię piosenek warszawskich, piosenek przedwojennych, wspaniałą artystkę estradową Ewę Ruckgaber, która nagrywała, śpiewała pod pseudonimem Ewa Gaber. Bardzo Ci, Ewo, dziękuję za nasze spotkanie, za tę krótką rozmowę, ale jakże sympatyczną. Życzę wszystkiego dobrego Tobie i śpiewaj dla nas.
Maćku, to ja Tobie bardzo dziękuję za zaproszenie i oczywiście wspaniałej publiczności dziękuję bardzo.
I na pamiątkę chciałem podarować Ci moją książkę o orkiestrze z Chmielnej.
O, oj, będzie na poczytnym miejscu, że tak powiem, w moim domu, w mojej bibliotece. Dziękuję ślicznie.